Siemanko, tu Legowski. Dzisiaj zaprezentuję Wam zestaw Złoty Smok numer 70666. Na wstępie powiem, że bardzo polecam zestaw ze względu na cenę. No katalogowa to jest 90 zł, ale na Allegro możemy to zrobić za jakieś 60-70, a ze względu na jego figurki, no to no i na samego smoka, no to warto, naprawdę wam to polecam. W każdym razie zaprezentuję Wam go tutaj dzisiaj. Więc może zaczniemy od figurek. Tutaj jego Mrocznego Władcę przyczepiłem do płytki LEGO, bo nie chciał mi stać. Było takie mniej więcej coś takiego właśnie. Więc tak, co by tutaj Wam powiedzieć, no. No bardzo fajne to jest tutaj, bo ostatnio Mrocznego czy tam Złotego Władcę, różnie na niego mówimy, no to można było zdobyć w zestawie Bitwa o Ninjago numer 70728. Tak to właśnie wygląda, tutaj jest pokazane. W każdym razie właśnie tutaj pogadam trochę o tym, że właśnie to jest tutaj trudno powiedzieć, no to jest w sumie raczej mroczny władca, no bo tutaj widzimy złotego smoka, no to tutaj wiecie, w sumie w starciu tym, no to Mroczny Władca też był smokiem. Właśnie on najpierw był taką kulą mocy, jak już wiemy w sumie, raczej oglądaliście to. No później zawodną Garmadonem tam walczył, później się usunął, pojechał do Ninjago, w sumie przeteleportował się jakoś ten, i był smokiem, później złotym wirusem, później złotym władcą. No i właśnie taka to historia. No a tutaj no, widzimy, że on tutaj ma taki dymek, taki jak klasycznie u duchów. Zawsze element się przyda, no fajnie, bardzo fajnie tutaj to wygląda. I jak ktoś nie widział, to ja zaprezentuję, jak wyglądają figurki z czterema rękoma. Więc właśnie jest zwykły taki torsik. Zwykły taki torsik z dwoma rękoma i tutaj później jest taki mały, mniejszy element właśnie tutaj z taką zbroją i właśnie z dodatkową parą rąk. A więc tutaj oczywiście też Mroczny Władca jest wyposażony w ten hełm taki, który kontroluje, za pomocą której kontrolował kamienną armię. No i główka też jest właśnie taka przeźroczysto, fioletowa, z nadrukiem takiej tutaj ze złotymi ząbkami, takim, raczej takimi kłami, <laughs> ząbkami, co ja gadam, i z takimi oczami takimi świecącymi, bardzo mrocznie ogólnie, bo to Mroczny Władca. No i złotą zbroję tutaj ma te, to chyba jest znak Oni tu na górze. Nie wiem, czy dobrze widać, złapię ostrość. Ogólnie No i tak to właśnie wygląda. No naprawdę <laughs> taka właśnie główka, też ten dymek ducha to i same te tutaj torsik, to on właśnie taki uniwersalny, taki do właśnie do jakiejś mrocznej postaci, idealne w ogóle. A więc trochę sobie pogadałem i tutaj jeszcze ma taką włócznię, a następnie trzeba przejść do reszty figurek i do samego smoka. Tutaj Lloyd teraz. Złoty ninja. Więc no Złoty ninja, tutaj nie będę przedłużać, no ma fajne tutaj nadruki. Właśnie ze smokami tutaj, tutaj właśnie nogi właśnie tutaj wcięcia zielonego, to mi się podoba. Oczywiście ten tutaj smok jest i tutaj właśnie w Legacy to właśnie, bo to jest zestaw z Legacy, czyli tutaj jest odświeżone zestawy, znaczy nie odświeżone, tylko po prostu nowe zestawy tam skomponowane fajnie ze starych serii. I tutaj właśnie zdejmijmy to i on ma dwie minki, tutaj więcej złotego, tutaj na tej bardziej niezadowolonej i ona jest w sumie taka wściekła. No i tutaj mniej takie złotego przy oczach właśnie, zielone oczka i tutaj taka poważna minka, ogólnie no bardzo fajne, chociaż wiecie, tutaj to ma też swoje minusy, no bo też to zakres, ten zmniejszony zakres ruchu. Więc tutaj można właśnie tak to kręcić sobie tylko. Na przykład nie zrobimy tak, żeby sobie patrzył w bok. No ale dobra, już jest to pewien minus, ale i tak zestaw jest super. W każdym razie przejdziemy do ostatniej figurki tego kamiennego wojownika. I tutaj kiedyś właśnie kamienni wojownicy mieli takie tutaj, wiecie, czapki, że tak powiem, takie kapelusze, takie jak miał Sensei Wu, takie bardziej trójkątne, że tak powiem, takie bardziej spiczaste. No a tu jest taka właśnie czerwona. No i ja tam nie narzekam, no to już mi obojętnie, szczerze. Niech ma taką, ma zieloną taką buźkę, twarzyczkę wściekłą też również, wściekłą, tutaj taki torsik, ma kuszę, kołczan, krótkie nóżki, dlatego twarzy nie było widać na początku recenzji, bo kapelusz mu też zasłaniał, tak wygląda z tyłu. No ogólnie ma zbroję, tak właśnie, no jak większość innych, a było ich wiele kamiennych wojowników.
No więc nie jest bardzo fajnie, ale nie jest on jednak gwiazdą odcineczka, więc teraz przejdziemy do smoka. Ogólnie właśnie zestaw tutaj... Oj, sorry. Zestaw nie jest zbyt duży, właśnie bardzo fajny, też jako figurki. I on tutaj ma spaszczę, że strzelać sobie ogólnie tym zielonym, taką mocą, jak naciśniemy jego głowę. A nie wiem, czy to było widać i właśnie mi spadło. I dlatego właśnie dołączyli do zestawu jeszcze dwa groszki takie, w razie czego. <laughs> Ja się nie zaprezentowałem, dlaczego właśnie dodają <laughs> do zestawu dodatkowe elementy takie właśnie. Tutaj niestety naklejeczki, więc tutaj mniejszemu musiałby pomóc tata może, albo mama, obojętnie, starszy brat. No ja tutaj w miarę ładnie się postarałem, żeby ładnie to wyglądało, naklejeczki. No zawsze, zawsze przez omyłkę można krzywo nakleić. Jeszcze tutaj właśnie są te takie błyskawice złote, to one też są naklejeczkami, więc w sumie 6 naklejek. No i tutaj ogólnie, bo oczywiście LEGO się nie chciało robić nadruków, tutaj musieli, tutaj byli zmuszeni, już musiało im się chcieć, bo tutaj nie byłoby jak nakleić naklejkę. Ogólnie jest tutaj taka fajna bródka, ten smok ma. Ogólnie no przeguby tutaj dużo można ruszać tym, wszystkim można ruszać nogami, ogonem, głową. Jakbyśmy sobie spojrzeli na serię, to on miał dłuższą szyję, ale wtedy pewnie by się ten przewracał smok. Musieliby to jakoś inaczej ten. I tak z tymi nogami jest problem. Ja tutaj w miarę dobrze do początku recenzji sobie to ustawiłem. No i tutaj jest, tak to właśnie wygląda. Tutaj jest takie ten stanowisko dla jeźdźc smoka, czyli tutaj w tym wypadku dla złotego ninży. No więc zestaw głównie na figurkach, ale oczywiście złoty smok też bardzo dobry. Ciekawe, czy kiedyś będzie zestaw <laughs> z mrocznym tym smokiem, z mrocznym władcą jako smok. Może będzie taki droższy zestaw, też kawałek tego dachu tam, tej wieży. I właśnie złoty smok, taki bardziej rozbudowany, mroczny władca jako smok i tutaj wszystko tak ten, fajniej. Ale ogólnie właśnie zestaw tutaj bardzo fajne figureczki ma.
Ja jeszcze w zanadrzu mam jeden taki zestawik Mechni z Legacy, więc trzymajcie się do następnego odcineczka, chociaż ja w sumie nic nie będę obiecywał, bo wiecie, jak to z tymi moimi obietnicami. Ja wam powiem, że zrecenzuję ten Mechni, ja się okaże, że kolejna recenzja i wcale nie tego będzie za kilka miesięcy. Mam nadzieję, że nie. Ja się postaram, żeby recenzje były częściej. Więc ogólnie trzymajcie się do następnego odcineczka. Piszcie mi w komentarzach też jakieś propozycje. Wszystko ja wam powiem, może ten nakręcę, więc trzymajcie się. Cześć.